Siemanko, witam was Bartek i Kamil na nowym kanale na YouTubie.
No, witamy, witamy.
No, a więc tak, pierwszy odcinek. W pierwszym odcinku pokażę wam nasze kostki, nie?
No, nie ma problemu.
To czy ty tam coś powiedz na temat nas, a ja zaraz wracam.
Więc tak, jest to nasz pierwszy filmik, w którym będziemy się zajmowali prezentacją i jakimiś tam ewentualnymi naszymi umiejętnościami, pokaz ich oraz między innymi prezentacja kostek. Z tego względu, że to jest nasz pierwszy film, to pokażemy Wam naszą kolekcję kostek.
No to lecimy od dwójek, nie? No to w sumie to wszystkie nasze dwójeczki. A więc tak, to są wszystkie nasze kostki 2 na 2 moje i Kamila. I tak, to jest moje Shengshu 2 na 2, moja pierwsza kostka, którą miałem w rękach, czyli dwójeczka. Bardzo fajna kostka, już wyrobiona. Masakrycznie dużo na niej zrobiłem. Zmieniłem naklejek. Naklejki od Michała Halczuka. Pozdrawiamy Józka. On jeszcze musi sobie naklejek jak coś. Mój Dajan 2 na 2. Naklejki od Michała Halczuka. Też pokazywałem też. To jest siódma kostka w Polsce. Poprosiłem magiczną kostkę, żeby mi napisali, która to jest kostka w Polsce. A więc wyszło na to, że to jest siódma. Dziękuję im bardzo za to. Teraz od Kamila kostki.
No tak, to jest moja pierwsza dwójka Shengshu 2x2. Dosyć kultowa kostka. Myślę, że każdy początkujący, który zaczynał swoją zabawę z dwójkami, miał tą kostkę w dwóch dłoniach. No i chodzi jak pospolita dwójka.
Pokaż bardziej.
Kolejna to jest, no, jakby to nazwać, prototyp Shengshu, kostka YJ.
Trochę sucha.
Trochę sucha, naklejki specyficzne, bo teksturowe, tak się prezentują. I myślę, że nie jest godna polecenia, bo w tym momencie na rynku jest bardzo dużo więcej nowych kostek. No i moim zdaniem moja najlepsza kostka 2x2 Fangshi. Myślę, że naprawdę jest
Pokaż bardziej na środku.
dobra.
O właśnie, no.
Ścina 45 stopni, bez żadnego problemu. Wsteczne ścinanie też jest bez zarzutu. Przykładowe ułożenie. Ta kostka jest naprawdę godna polecenia. Jakiś koszt około 40 zł. Naprawdę Dayan i Fangshi.
To są chyba liderzy tych kostek na rynku, nie? Jeszcze jest Wit 2, którego niestety nie mamy.
Tak, tak, dobra.
A więc tak, to były nasze dwójeczki, które bierzemy teraz. Wjeżdżają teraz wiadomo inne kostki.
To teraz na początek trójki.
Trójeczki. Takie bazarowe, można by wręcz powiedzieć.
Zaczniemy od tych najsłabszych.
No, dawaj te.
No tak.
Kostka z Skąd? Z odpustu. Kamil zadał za nią ile dycha, nie? Daj się na nim 10 zł.
No, 10 zł była warta.
Nawet ma śruby regulacyjne.
Nie mieszam.
Co?
No.
Ma śrubki, też naklejki teksturowe.
50 mm.
Teraz to pokaż to.
Tutaj kolejna Shengshu Ling Long na białym plastiku. Chodzi bardzo spontanicznie, ścina nawet 40 stopni, wsteczne też. Co mogę jeszcze nie powiedzieć?
Patrzę na kostkę.
Nadaje się do one handa na przykład. Może być dobra dla początkujących oczywiście. No, myślę, że jest też godna polecenia, jako też kostka dobra do kolekcji.
Dokładnie. Można na niej sobie poukładać, jak się komuś nudzi.
Aha, i dobra jest też na przykład do szkoły i gdzieś w jakieś miejsce.
Na lekcję. Pod ławką, żeby kręcić, nie? Jak nauczyciel idzie na sprawdzianie czy coś.
No. Kolejna to była moja pierwsza trójka. Jest to Wit Eden C5 z naklejkami od Diana, już trochę zużyta.
Pokaż to logo, pokaż to logo.
Dosyć wyrobiona, naprawdę jest też naprawdę, no, miała swoją przyszłość, układałem na niej pół roku. Myślę, że dla początkujących ta kostka jest naprawdę dobra, lecz teraz już są nowsze.
No i na pewno chyba to podzielimy na dwie części, bo żeby was nie zanudzić, nie? Na dwie części. <clears throat> Moja kosteczka. To też moja pierwsza trójka, na której taka lepsza trójeczka, na której układałem. Ghost Hand. Też bardzo fajna kosteczka. Też naklejki zmienione od chyba Józka, że chyba od Józka. No, tutaj mamy autograf Maskowa. Wiem, jeszcze go sobie trzymam kostkę po prostu do kolekcji, na niej po prostu sentyment mam do niej, że nauczyłem się na niej dobrze układać, nie?
No to teraz może coś lepszego już, nowszego na rynku, no tak, Moyu Huangying. Jedna z pierwszych kostek od producenta Moyu. Myślę, że jest dosyć dobra, lecz dosyć hałaśliwa.
Jak młot pneumatyczny.
<laughs> Co no, mogę powiedzieć, no. Jeszcze specyficzne logo, które na początku moje zapoczątkowało, to jest...
Pokaż to logo bliżej.
O, tak ono wygląda.
O.
Kostka godna polecenia, dosyć niska cena, około 30 do 35 zł. No, chociaż dla początkujących też naprawdę polecam.
No. Tutaj Rubik's, co ja mam o tym mówić, gówno, gówno po prostu. Po prostu tylko kupiłem, żeby mieć do kolekcji. Żeby po prostu mieć do kolekcji, że mam kostkę oryginalną Rubiksa, nie? Że ten, no ogólnie, żeby ją mieć, nie? A troszkę żałuję.
No, są dwie kostki Shengshu Aurora.
Moja, czyli Bartka.
No i moja Kamila. Moja na standardowych naklejkach ciemnych takie preferuję bardziej i co mogę powiedzieć o kostce? Kostka jest bardzo tania, przy tym też bardzo dobra w sensie ruszania.
Kupiliśmy ją na zawodach w Gliwicach.
Za 22 zł u magicznej kostki.
Tak.
Pozdrawiam magiczną kostkę. I naklejki od Michała Józefa Halczuka.
No, moje standardowe, no, kostka chodzi
Czyli denowskie.
naprawdę sympatycznie. Polecamy. Dla początkujących dosyć dobre, polecamy.
Nawet się nadaje do ocha, nie? Jeżeli się bardziej poluzuje.
Dobra, teraz tak.
No to czekaj.
Kolejne dwie kostki to jest Dayan Zhanchi na kolorowym plastiku. To jest przynajmniej moja pierwsza kostka taka na poważnie już. No cena około wtedy była 50-60 zł.
No, pisze 60, nie? Teraz już chodzą do 45.
Teraz już taniej, ale naprawdę jest kostka wyrobiona. Mogę pokazać moją.
Jest bardzo szybka. Co mogę, no to jest klasa sama w sobie, nie?
Bardzo szybka, lecz tak, jedyna wada to jest, że kolorowy plastik, ale w tamtych czasach, gdzieś jakieś 2 lata temu, to ona była naprawdę... Dajany były górą w trójkach, nie?
Kostka oznaczona, bo to było chyba jeszcze na tą kostkę mieliśmy na pierwszych zawodach, nie?
No, możliwe.
W Rybniku.
No i teraz osobiście według mnie najlepsze kostki to tak, moja to jest Moyu Weilong, naprawdę polecam, to jest kostka dla już zaawansowanych, chodzi naprawdę znakomicie, da się na niej osiągać czas, no moim zdaniem dobre, około 10 do 15 sekund to już spokojnie.
Nasze najlepsze. Mów pierwszy.
No co mogę jeszcze powiedzieć, Kostka na naklejkach fluorescencyjnych, bardzo dobry kontrast, możemy na niej zauważyć. Tak, myślę, że kontrast jest w porządku. Co jeszcze? Zmieniło się logo w niej, tak, jest inne, jest trochę takie bardziej większe, nie?
Jest większy.
Kostka godna polecenia. Top na rynku teraz.
A to jest moja ulubiona kostka, daję Lung Hui. Bardzo fajna kostka, daję wersja czwarta albo trzecia, żeby się nie pomylić. Kostkę kupiłem w Chinach za $13 na naklejkach Z Stickers. Bardzo fajna. Ja preferuję naklejki fluorescencyjne, bo kolory są bardziej żywsze i jaskrawsze, nie? Kostka bardzo ładnie ścina. No właśnie. Ech, właśnie czyli tego troszkę nie lubię na tej kostce. A co tam, niech będzie pierwszy fail na pierwszym filmie, nie?
No, dobra. To są trójki.
Wiesz, pokaż jeszcze może wszystkie trójeczki. Tak wiesz. Wrzucie z góry.
No to jest.
Masz tam krawędź jeszcze?
No.
Daj mi ją. To jeszcze tylko złożę kostkę.
Więc tak, to są trójki. Wszystkie trójki, myślę, że ich jest dosyć sporo. Jak na dwie osoby tylko.
Dwie osoby.
To jest naprawdę dosyć spora część.
2, 4, 6, 8, 10, 12 kostek 3 na 3.
12 kostek 3 na 3. Jest się czym bawić, myślę, no. Dobra.
Na pewno jeszcze może zrobimy porównanie tych kostek, co?
No nie ma problemu.
I jeszcze na pewno oczekujcie od nas jakiegoś tutoriala na 3 na 3, nie?
No, myślę, że nie ma problemu. Zawsze można coś wymyślić.
Poradzić.
Dobra.
Poradzić, nie? No to wyjeżdżam z tymi kosteczkami.
No i kolejne, myślę teraz kultowe już takie Shengshu Pyraminx.
Dwie piramidki, też Shengshu. Znaczy tylko teraz która jest która.
To jest moja. <laughs> Cześć. Więc tak. Shengshu Pyraminx, tak, najlepszy Pyraminx na rynku w tym momencie.
Sorry, że przerwę, oddaję mu głos, bo po co będzie te same kostki opisywał, nie?
Dobra, słuchajcie. Shengshu Pyraminx, najlepszy Pyraminx teraz na rynku. Dlaczego? Dlatego, że ma tutaj takie specyficzne jakby klikanie, tak? Czyli to jest takie, że
Można fajnie dokręcić ruch, nie?
ułatwia nam ścinanie. Tak, kostka kosztuje około 40 zł, jest ona teraz najlepsza na rynku. Jakieś konkurencje to może ewentualnie Kulot lub Mozi, lecz to już nie jest konkurencja, bo one są zbyt, zbyt słabe.
Dobre.
Zbyt słabe.
A czy te to są bardzo dobre, nie? I jeszcze ta kostka jest lepsza od Kujota, bo na tipach są też kuleczki, nie?
Tak.
Teraz pokażę jeszcze może tutaj ten. No, jak widać, tutaj też są kuleczki.
No, przynajmniej mamy ten centr na przykład.
O, to są też takie kuleczki, które fajnie tak pikają, nie? No to teraz takie piździk kostki. Nieregularne takie, lecz lekko nieregularne.
Teraz kostki nieregularne nasze wchodzą, to mamy ich dosyć mało, bo przynajmniej ja nie lubię nieregularnych, nie zajmuję się tym, bo po prostu wolę takie sześcienne i kanciaste bardziej, a nie tam co zmieniają kształt. No to jest jedna...
I wszystkie białe są najlepsze.
No to też jest taki paradoks.
Zbieg okoliczności można wręcz powiedzieć.
No dziwne, dziwne, dziwne. Więc tak, pierwsza.
To jest moja kostka, dostałem od kolegi na święta w szkole. Lan Lan, jeden floppy, super floppy cube, taka kosteczka, którą można no po prostu dać innym, że mieć trochę, że ułożą kostkę, nie?
No, taka mini trójka, nie? Coś w tym stylu.
No taka po prostu bardzo łatwa.
Dobra.
Jeszcze mam 1,5, 3 minuty. No to teraz twój, mój, nasz.
Tak? Aha. Kolejna. Moja kostka to jest Square One firmy MF8 na białym plastiku. Co mogę o nim powiedzieć? Mogę powiedzieć, że zmienia kształt, jak to każdy może zauważyć. Co jeszcze ciekawego, no.
No może je ułożyć.
Nie umiem jej ułożyć, jest tylko do kolekcji i myślę, że kiedyś się jej zamierzam nauczyć, ale mam ją z tego względu, że zmienia kształt jako jedyna w mojej kolekcji.
No, a ty jeszcze ode mnie ją kupiłeś, nie?
No też.
No, to teraz mój Mirror MF8 na białym plastiku. W ogóle jest niedostępny w Polsce. Jest tylko może jest dostępny tylko na stronach chińskich. Ja tę kostkę kupiłem na Lightake za około chyba $5 to było. Ale przesyłka to szkoda mówić, prawie 2 miesiące. Zamówiłem w 30 września, przyszło w grudniu, czyli w grudniu lub początek grudnia lub koniec listopada, nie? Więc jeżeli chcecie kupować z Chin, to zapłaćcie lepiej za przesyłkę.
Dobra.
Lub jeżeli koszta wysyłki przewyższają polską magiczną kostkę, to wiadomo, że lepiej kupić w Polsce, nie?
Dobra, to były kostki nieregularne. A teraz wchodzą nasze tylko dwie kostki 4x4. Więc tak.
Teraz może ja zacznę.
Może teraz ja też.
Ja zacznę, no dobra.
Dobra.
To jest moje Moyu Ałosu. Kostka 4x4. Bardzo ładna kostka.
Najlepsze.
Najlepsza na rynku, jest na niej wykręcony chyba rekord świata, nie?
Chodź dobrze.
Jedna ściana, no jedna lub dwie warstwy chodzą perfekcyjnie. No nie, środki się nie zacina w przypadku co to jest w Shengshu, niestety. Bardzo fajna kosteczka, polecam ją. Niestety troszkę cena 73 zł, to jest troszkę jednak dużo za kostkę 4x4, nie? Ale jest bardzo godna polecenia.
A tak, a moja z tego względu, że jestem początkującym w czwórce dosyć. Lecz
Ach, już drobne problemy techniczne. No.
jestem początkujący w czwórce, więc to jest Shengshu V4. Co mogę nie powiedzieć, następca V3, dosyć dużo zmieniony pod względem V3, dosyć już mocno wyrobiona, chodzi naprawdę rewelacyjnie. Środki, jak to środki w Shengshu chodzą, nawet tutaj mi chodzi dobrze, więc czasem się zatnie, ale to muszę to wymusić, bo tutaj chodzi dosyć dobrze, no co mogę jeszcze powiedzieć.
No. Zostałem 45 sekund, dobra, to.
Kostki 4x4 tylko dwie.
No. I teraz moja największa kosteczka 7x7. Shengshu kupiłem ją w Chinach za 53 zł. No to najlepsza na rynku, bez konkurencji na Wikiu, można tylko sobie pomarzyć, żeby mieć takie dobre kostki, nie? No i to byłoby na tyle w tym odcinku, w pierwszym naszym odcinku wspólnym.
Tak, jeszcze pokażmy może trochę ruch, jak chodzi o coś tego typu.
No i to było na tyle, żegnamy.
No, to było na tyle. Żegnamy się.
Oczekujcie następnych filmów naszych.
No, myślę, że spodobało się. Kolejne filmy będą w trakcie. Dziękujemy, do widzenia.
Do widzenia, pokażę jeszcze palca kciuk. Na razie.